Uważaj, świecie! Z dniem dzisiejszym zostanę trenerem Pokemon!
Co? Absolutnie nie, Rusty!
Ale tato, to moje przeznaczenie!
Nie, twoim przeznaczeniem jest pójść na studia i zdobyć dobrą pracę. Nie po to pracowaliśmy w pocie czoła, abyś został jakimś profesjonalnym opiekunem zwierząt.
Mama Reda pozwoliła mu być trenerem!
Kim jest Red?
Ach, jest niesamowitym trenerem z Pallet Town. Śledzę jego fejsa.
Zawsze tylko gadasz o tym Pallet Town! Co jest złego w Beige Town?
Nie ma nas nawet na mapie, tato! Mam 10 lat, jestem dorosły, więc mogę iść gdzie chcę!
Prawnie tak, masz rację, ale tak długo jak żyjesz pod moim dachem, zostaniesz tutaj i pomożesz nam z dostawami. Teraz dostarcz to panini z kurczakiem do domu profesora, a potem do szkoły.
Jego dom znajduje się tuż.
Wiem, mamo, to drugi i ostatni dom w tym mieście! Kurna!
O, hej, Rusty, to mój lunch?
Profesorze, wiesz bardzo dużo o Pokemonach, nie?
Nie bardzo, to był najłatwiejszy zasiłek. Dostaję miesięczną wypłatę i darmowe laboratorium. Wszystko, co muszę robić, to co jakiś czas liczyć PJ. Resztę mojego życia mogę spędzić na Jarańsku. No i się wygadałem, ale jestem na haju.
Więc potrzebujesz kogoś, kto będzie dla ciebie zbierał informacje o Pokemonach.
Tak, dokładnie.
Zrobię to! Wyruszam od razu! Wezmę tego Kakunę jako mojego pierwszego Pokemona.
Wow, ogarniasz to. Myślałem, że to przycisk do papieru.
Idziemy, Kakuna! Złapiemy je wszystkie! Widzimy się później, profesorze! Powiedz moim rodzicom, że umarłem!
Rusty, czekaj, gdzie moje panini? Wow, dwa PJ. Nowy rekord.